Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja oczywiście nazywam się Adixowyy, to jest kolejny materiał na tym kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym wam pokazać animacje, które przygotowałem do paczki, którą stworzyliśmy wraz z Kamilem Nalepą, Kawsonem oraz Seedokiem. Jest to naprawdę bardzo fajna paczka animacyjna, taka bardziej świąteczna, więc myślę, że wam się przyda na taki okres świąteczny i sobie z niej skorzystacie, więc yy, nie wiem, co by tutaj wam powiedzieć. Zapraszam serdecznie do chłopaków, ponieważ bardzo się postarali i w sumie to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem, wpaść na odcinek do Kamila, ponieważ tam będzie ta paczka do pobrania. Ja wam tylko w tym filmie zaprezentuję animacje, które ja wykonałem i jak one wyglądają. Pokażę wam, jak zedytować przykładowo to przejście, co jest też w tej paczce, więc myślę, że będzie naprawdę spoko. Subskrybujcie kanał po więcej oczywiście tego typu rzeczy. No i przy okazji chciałem podziękować wspierającym za wsparcie tego kanału oraz pięciu ostatnim subskrybentom, którzy dołączyli do ekipy. Jak wiecie, na kanale przebiliśmy próg pięć tysięcy siedemset subskrypcji, także naprawdę mega dziękuję. Mam nadzieję, że więcej się uda wbić do końca roku. Jeżeli nie, to i tak naprawdę mega dziękuję, bo to dzięki wam ten kanał się rozwija. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania, żebyście zobaczyli sobie te animacje. No i co? Strzała!